Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was bardzo nietypowy przepis, bo jest to przepis śniadaniowy rodem z kuchni włoskiej, ale adaptujemy go na ziemi kurpiowskiej, bo jesteśmy rzut beretem od łysych. Jest to przepis o tyle nietypowy, bo będzie to frittata pieczona na grillu z kiełbasą z serem. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jak to w kuchni zazwyczaj bywa, jest pokrojenie składników. Tych składników nie jest dużo, mamy tu zaledwie kilka i właśnie w prostocie tego dania tkwi jego siła, bo jest proste, ale wyjątkowo smaczne. Sięgnę sobie tutaj po paprykę. Ja wybrałem zieloną, ponieważ będzie fajnie kontrastowała z czerwonymi pomidorkami. Połowa papryki pokroję w cienkie plastry. Następnie pokroję 8 do 10 pomidorków. Ta frittata będzie mniej więcej dla 4 osób. Pomidorki kroję dość drobno. Chodzi o to, żeby składniki im drobniej pokrojone, tym po prostu szybciej nam się podsmażą. Teraz przechodzimy do następnego etapu. Mianowicie bierzemy foremkę. Do foremki wlewam oliwę z oliwek. Nie żałujemy, to w końcu kuchnia włoska, poza tym śniadanie powinno być pożywne. Teraz dobrze jest równomiernie rozprowadzić oliwę, a nawet za pomocą palców nawilżyć delikatnie, czy obtłuścić ścianki tego naczynia, żeby jajka podczas pieczenia nie przywarły nam na amen. Teraz to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli grillowanie. Dość nietypowe, bo śniadaniowe. Foremkę stawiam sobie na ruszcie, żeby złapała temperaturę. Poczekam, aż oliwa osiągnie no prawie temperaturę dymienia i zaraz przełożę składniki. Po około 2 minutach wydaje mi się, że temperatura już jest optymalna. Wiadomo, nie doprowadzajmy do tego, żeby tłuszcz zaczął nam się dymić. Przerzucam składniki, delikatnie przemieszam i zapominamy na jakieś 4 do 5 minut. Jak kuchnia włoska, to czas na świeże zioła. Bazylia idealnie się komponuje. Taką solidną garść i dość drobno siekamy, przekładamy do miski. No i kolejny, równie istotny jak jajka składnik, to będzie kiełbasa. Ja zdecydowałem się na kiełbasę z serem. W końcu kuchnia włoska serem stoi, a ponadto, moi drodzy, jajka lubią ser, więc to będzie, można powiedzieć, połączenie idealne. Pokroję ją sobie w pół plastry. O, zresztą w przekroju widać piękne kawałki sera. Myślę, że doda super charakteru. Dobrze, kiełbasa pokrojona, dorzucam ją do bazylii. Teraz czas na jajka. Dla 4 osób myślę, że 8 jajek będzie optymalną ilością.
Pamiętajcie, najlepiej rozbijać paradoksalnie jajka nie o ostrą krawędź, a o płaskie powierzchnie, bo wtedy minimalizujemy ryzyko tego, że wpadnie nam do środka skorupka. A jeżeli już padnie, to najłatwiej wydobyć ją połówką jajka. Kolejny etap to doprawienie. Tutaj oprócz bazylii będziemy korzystali tylko z soli i pieprzu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście tu użyli na przykład papryczek chili, dodali szpinaku. Frittata jest o tyle wdzięcznym daniem, że właściwie przyjmie wszystko. Może być ser pleśniowy, pieczarki, szpinak. Absolutnie nie powinniście się tutaj krygować. Mamy sól, mamy pieprz, mamy bazylię i kiełbasę. Wystarczy wszystko przemieszać. I teraz przelewamy do foremki. Pozostaje nam czekać. Jeżeli chodzi o ten przepis, ta foremka myślę, że 30 minut będzie optymalnie. Bardzo życie ułatwia grill z pokrywą, ale nie bójcie się, na normalnym grillu bez pokrywy również Wam wyjdzie, tylko nie stawiajcie bezpośrednio nad ogniem, a raczej gdzieś tak z boku rusztu, bo wtedy równomiernie się upiecze, a na pewno nie przypali. Minęło 25 minut, czyli nieco szybciej niż zapowiadałem. Wygląda imponująco. Zapach i aromat jest fantastyczny. Przyozdobiłem miksem sałat, do tego oliwa z oliwek. I moi drodzy, pożywne, pyszne włoskie śniadanie z grilla, a właściwie włosko-kurpiowskie, gotowe.